Cześć wszystkim! Witam Was na kanale Twoje Drzwi do Amazon. Dzisiaj poruszymy temat regulaminu bezpieczeństwa produktu, czyli tak zwanego GPSR-u. Powiem Wam, jakie rzeczy są najważniejsze na bazie szkolenia, które przeprowadził Amazon dla wszystkich sprzedawców sprzedających na Amazonie. Więc są to najbardziej aktualne dane dostępne w internecie. Zapraszam! Nazywam się Bartłomiej Piątkowski, jestem założycielem Amzteam Pro i przekułem swoją pasję w sukces. Od ponad 6 lat zajmuję się optymalizacją sprzedaży i zwiększeniem widoczności marek na Amazon. Kanał zasila Amzteam Pro, lider w sprzedaży e-commerce. Dzisiejsze szkolenie ma Wam na celu wyjaśnienie wymagań związanych z GPSR, sposoby wskazania zgodności z regulaminem jako partner sprzedażowy oraz skupienie się na informacjach ostrzegawczych i danych dotyczących bezpieczeństwa. Dlaczego dla Was ta tematyka jest ważna? Przede wszystkim dlatego, że jeżeli nie będziecie z nią zgodni, z tą regulacją na Amazonie, to po dniu 13 grudnia Amazon ma możliwość usunięcia produktów z platformy. Dlatego znaczenie dostarczenia pełnych i dokładnych informacji jest tak istotne, dlatego żebyście mogli sprzedawać. I pamiętajcie również o tym, że regulacja ta obowiązuje dla wszystkich sklepów dla Amazonu w Unii Europejskiej, oprócz UK, czyli Wielkiej Brytanii, oraz wszystkich produktów z kategorii żywnościowych. Bardzo ważną informacją jest to, że GPSR nie zmienia istniejących oznakowań lub etykiet. Dlatego jeżeli mieliście przygotowane etykiety związane z bezpieczeństwem oraz warningami, czyli ostrzeżeniami przy użyciu produktów, to nie musicie nic zmieniać poza dostarczeniem zdjęć takiego produktu. Najważniejsza kwestia to, aby te informacje były dokładne, aktualne i zgodne z obowiązującymi przepisami prawnymi. Na co składa się przede wszystkim informacja o tym, że musicie na opakowaniu albo na zdjęciu posiadać takie informacje jak osoba odpowiedzialna, co już tak naprawdę w wielu wypadkach macie dodane, ponieważ było to wymagane w 2023 roku. Musi się pojawić na opakowaniu informacja o manufakturerze, czyli o producencie. Będziecie mieli i właściwie już macie w Amazonie odpowiednie miejsce, aby to dodać. Za chwilę pokażę, w którym miejscu. Oraz jeszcze jedną rzecz musicie dodać: zdjęcia lub dokumenty pokazujące informacje o ostrzeżeniach oraz o bezpieczeństwie użytkowania danego produktu. Pamiętajcie o tym, że te informacje możecie dodać zarówno dla oznakowań, czyli dla zdjęć, jak i dla dokumentów. O tym za chwilę Wam pokażę, jak to zrobić. Bardzo ważne jest to, abyście zrozumieli, że zastosowanie dla tych regulacji ma każda kategoria poza kategoriami żywnościowymi. Więc jeżeli sprzedajecie produkty używane, jeżeli sprzedajecie produkty refurbished, jeżeli sprzedajecie produkty nowe, to wszystkie te regulacje związane z GPSR-em również obowiązują wasze produkty. Tak jak już wspomniałem, GPSR obejmuje wszystkie produkty oprócz żywności. Natomiast nie każdy produkt wymaga informacji lub ostrzeżeń dotyczących bezpieczeństwa. Przykładem może być tutaj produkt, taki jak skarpetki, które możecie najzwyczajniej w świecie sprzedawać na Amazonie po tak zwanej atestacji. Gdzie wykonać tą atestację, też za chwilę pokażę Wam na bazie Seller Central. Pamiętajcie o tym, że Amazon sklasyfikuje ryzyko Waszego produktu, bazując na tym, co podaliście w katalogu. Czyli jeżeli macie takie produkty jak zabawki, czy też chemikalia, czy też kosmetyki, będą to z automatu produkty wyższego ryzyka. I tam będzie zawsze wymagana dokumentacja i ostrzeżenia. Natomiast takie produkty jak t-shirty, skarpetki, to będą produkty niższego ryzyka i tam taka dokumentacja nie musi być wymagana, będzie wystarczyła atestacja. Pamiętajcie również, że mogą być tutaj produkty na styku, czyli jeżeli będziemy mieli do czynienia z koszulką z wyświetlaczem LED, bo takowe też się zdarzają, no to mamy tutaj do czynienia z informacją w opisie najczęściej, że jest tam jakiś LED i będzie taki produkt rzeczywiście wtedy wymagał odpowiednich ostrzeżeń bądź też dokumentacji od sprzedawcy. Pamiętajcie również o tym, że jeżeli sprzedajecie produkty w wariacjach i macie ten sam produkt w różnych kolorach, no to możecie użyć tutaj jednego wspólnego dokumentu dla wielu tych produktów, ponieważ w instrukcji może być to instrukcja informująca o obsłudze każdego z tych produktów. Natomiast jeżeli macie sytuację, że w ramach tej instrukcji macie również na przykład 18 języków, to również możecie ją załączyć w Seller Central w ramach każdego z tych języków oddzielnie jako ten sam plik. I to ułatwia proces zgłaszania oraz certyfikacji. Pamiętajcie też o tym, że jeżeli dokumentujecie zdjęcia, no to tutaj zdjęcia możecie przygotować dla każdego produktu, niezależnie od ilości rynków, jeden raz, natomiast muszą one dotyczyć konkretnej wariacji, czyli jeżeli macie jajko w 10 kolorach, to będziecie musieli przygotować dla 10 z tych kolorów zdjęcia. Znowu, jeżeli macie dokument w postaci instrukcji bądź też Safety and Warning Information, w których macie informację o tym, że dotyczy to tych wszystkich 10 kolorów, to wystarczy ten jeden dokument. Teraz pokażę Wam na przykładzie Seller Central z naszego konta, w jaki sposób możecie przesyłać te dokumenty oraz obrazy, bazując na produkcie, który trzeba w danym momencie scertyfikować. Żeby dostać się do menu, w którym będziemy w stanie zarządzać tym właśnie tą certyfikacją, wystarczy, że klikniemy sobie tutaj po lewej, następnie wejdziemy sobie w informację o performance i w Account Health. Następnie w Account Health mamy na dole informację o tym, ile też mamy produktów do Regulatory Compliance. W ramach Regulatory Compliance będą wyświetlały się wszystkie produkty, do których w ramach Open musicie jeszcze dostarczyć dokumentacji, informacji i w ramach Archived wszystkie te produkty, na które dokumentacja została już zaakceptowana, zostaną przeniesione. Najczęściej i najlepiej jest posortować sobie tę dokumentację po at risk at sales. Automatycznie policzy wam to maksymalnie możliwą utratę dochodu w przypadku danego produktu. I teraz tak, po prawej stronie macie tutaj informację o Next Steps. Musimy kliknąć w Submit i następnie w ramach produktu mamy kilka możliwości uzyskania informacji. I tutaj w tym wypadku mamy dwie możliwości. Wystarczy, że spełnimy jedną z tych dwóch możliwości. To jest bardzo, bardzo istotna kwestia. Jeżeli wyświetlamy, wysyłamy dokumenty produktowe, to tutaj musimy wybrać z gotowej listy informacje o tym, co to jest za dokument. Pamiętajcie o tym, że oni nie wymagają od was instrukcji obsługi. Wymagają od was tylko informacji odnośnie warning and safety features tego produktu, tak? Czyli może, jeżeli macie to zapisane w user guide, możecie dodać user guide. Jeżeli macie to zapisane w tak zwanym fact sheetie, to możecie dodać fact sheet. Jeżeli napisaliście w tym momencie i dodaliście ikonografię do waszego produktu w PDF-ie, to możecie dodać do tego provider fact sheet albo najzwyczajniej w świecie patient fact sheet, czyli innymi słowy możecie dodać tutaj zwykłą instrukcję, informację dla tego jednego produktu. Możecie tak naprawdę na potrzeby tej regulacji stworzyć ten dokument. No i następnie, jeżeli weźmiemy sobie na przykład user guide, no to możemy sobie wybrać tutaj język i musi być wybrany tutaj język dla każdego rynku oddzielnie i załączony ten plik, tak? Klikamy sobie tutaj w upload file, załączamy ten plik i następnie klikamy język, który nas interesuje, klikamy save i automatycznie <clears throat> idzie to do sprawdzenia. W drugim wypadku, kiedy chcemy się posłużyć Warning and Safety Images, to po kliknięciu w to przeniesieni zostaniemy do tak zwanego Image Managera. Kiedy wybierzemy sobie dowolny produkt, będziemy od razu widzieli możliwość dodania tutaj zdjęć. Musimy wybrać te zdjęcia w ramach PS, czyli Product Safety, PS1, PS2, PS3 i dzięki temu PS01 dodajemy tutaj zdjęcie produktu tak naprawdę robione z ręki. Dam wam tutaj przykład. Mamy tutaj na przykład zgredka, który ma już informację odnośnie tego, jak wygląda produkt. Jak widzicie, mamy tutaj zdjęcia produktu, który był zapakowany, mamy informację o dostawcy, o producencie i mamy tutaj wszystkie informacje odnośnie wszystkich sprzedawców, czyli osób odpowiedzialnych, które wpisały się jako osoby odpowiedzialne za ten produkt. I tutaj w ramach tych zdjęć, jak widzicie, mamy tutaj potencjalnie na przybliżeniu możliwość przeczytania informacji odnośnie bezpieczeństwa używania tego produktu. Czyli mamy pełną gamę informacji we wszystkich językach. I taki produkt nie musi już posiadać żadnych dodatkowych dokumentacji i to będzie wystarczyło do tego, żeby wasz produkt był zgodnym z tą certyfikacją. Weźmy tutaj inny przykład, przykład telewizora, w którym spełnione są wymagania GPSR-u za pośrednictwem user guide'a. Jak widzicie, kiedy zejdziemy sobie w dokumenty, jeżeli chodzi o tą stronę i klikniemy sobie informację o tym Bestellungu, czyli innymi słowy o tej instrukcji, to wyświetli nam się najzwyczajniej w innej karcie informacja o manualu danego produktu i w tym manualu również posiadacie informacje odnośnie Product Safety. I to jest bardzo, bardzo istotne. Pamiętajcie o tym, że ta metoda, którą wam pokazuję tutaj w ramach Amazonu, w ramach Account Health'a, jest to Pojedyncza metoda, czyli innymi słowy metoda dla każdego z tych produktów indywidualna. Chcę wam jeszcze pokazać, że tutaj na dole całej tej informacji po prawej stronie, kiedy robicie to poprzez metodę pojedynczą, macie możliwość jeszcze atestowania do Product Safety. Kiedy wasz produkt jest możliwy do przeprowadzenia takiej atestacji, czyli nie wymaga żadnych dodatkowych informacji odnośnie bezpieczeństwa i warningów, to wtedy wystarczy to kliknąć i wasz produkt z automatu, jeżeli to przejdzie, będzie dopuszczony do sprzedaży i będzie zgodny z tymi wymogami GPSR-u. Dokumenty, które są akceptowane przez GPSR, to te dokumenty, które w tym momencie widzicie na ekranie i jak widzicie, są to informacje, które pokazywałem wam przed sekundą odnośnie user manuala, safety information, instruction for use i tak dalej. Macie tutaj napisane wszystkie informacje odnośnie tego, jakie dany dokument musi spełniać wymagania, żeby był dopuszczony do użytku właśnie z GPSR-em. Teraz pokażę wam, w jaki sposób możecie dodać produkty poprzez bulk file, czyli jeżeli macie dużo produktów, które chcecie dodać do sprzedaży na Amazonie, no to potrzebujecie to zrobić najlepiej jakimś automatem, jakąś dużą, dużą, długą listą. Żeby dodać te produkty w ramach bulk file'a, musimy przejść do katalog, Add Product by Upload, następnie przejść do zakładki Download Spreadsheet, wybrać opcję List Product that are not currently in Amazon Catalog, nawet jeżeli wasze produkty są aktualnie w katalogu. Następnie musimy kliknąć informację o tym, że language, czyli język tego danego dokumentu musi być tożsamy z językiem rynku, na który chcecie wrzucić ten produkt. Wybieramy sobie tylko ten rynek, następnie wybieramy słowo kluczowe, które nas interesuje, bądź też typ produktu, który nas interesuje. Weźmy sobie w tym wypadku folię stretch. Aktualnie on nie jest w stanie tego znaleźć, więc muszę wybrać mu tak naprawdę tą kategorię z listy. Packing Material, klikam sobie, że OK. Następnie klikam Generate Spreadsheet. Po wygenerowaniu takiego dokumentu będziemy widzieli na tym ekranie, na swoim ekranie dokładnie to, co widzicie tutaj. Przechodzimy sobie do zakładki Vorlage. Ja bardzo mocno zachęcam Was do tego, żebyście odkryli sobie piątą kolumnę, ze względu na to, że dzięki temu jesteście w stanie odkryć angielskie wersje wszystkich tych tekstów, które są tutaj w danych kolumnach. Następnie wybieracie sobie SKU, wybieracie sobie informację o tym, że chcecie tylko i wyłącznie partial update'a. Pamiętajcie o tym, że to jest bardzo ważne. Tutaj wybieracie kategorię waszego produktu, packaging material. Następnie szukamy sobie katalogu GPSR. Jak widzicie, mamy tutaj cały jeden wielki katalog tego GPSR-a. GPSR email, GPSR Safety Attestation i tak dalej. I tutaj możecie tak, możecie uzupełnić wszystkie dokumenty zgodnie z tym wytycznymi, które wam dałem, czyli musi być to dostęp do Publicznie dostępnej domeny, z której Amazon może sobie pobrać te dokumenty. Tutaj możecie, jeżeli wasze produkty spełniają możliwość atestacji, możecie sobie wybrać yes or no i możecie przeklikać sobie całą grupę produktową w ten sposób, w bardzo łatwy sposób. Tutaj możecie natomiast dodać sobie informacje odnośnie manufacturer e-mail adresu. Każdą jedną dostępną tu kolumnę możecie wykorzystać do przesłania oddzielnej informacji. Tutaj macie compliance media, tutaj również możecie dodać compliance media, jeżeli potrzebujecie dodać na przykład więcej niż jeden dokument. Tutaj możecie zaznaczyć, że chcecie atestację. Tutaj natomiast możecie zaznaczyć informacje odnośnie tego, jaki jest manufacturer, czyli możecie uzupełnić wszystkich dostawców. No i możecie również tutaj w miejscu, gdzie macie informacje odnośnie jeżeli chcecie dodawać zdjęcia grupowo, to również możecie je dodać tutaj w tym miejscu zgodnie z polityką związaną z dodawaniem zdjęć. Podstawowe wymagania to, jeżeli chodzi o dokumenty, muszą być w lokalnym języku, muszą być zgodne z ASIN-em, zdjęcia są jako atrybut globalny, dokument jest to atrybut lokalny. Jeżeli dodajecie informacje odnośnie zdjęć w Image Managerze, to dodajecie je na PS01 do PS06. Jeżeli w bulk uploadzie, to robicie to poprzez Upload Images. I dzięki temu jesteście w stanie spełnić pełną atestację, pełną właściwie, pełne wymagania odnośnie GPSR-u. A teraz przejdziemy sobie do najczęściej zadawanych pytań, jeżeli chodzi o te, które my oczywiście usłyszeliśmy. Czy można przesłać te same dokumenty dla różnych SKU? Tutaj kwestia leży w tym, czy te SKU to jest inny produkt, inna wariacja, czy jest to tylko i wyłącznie inny numer magazynowy. Jeżeli jest to inny numer magazynowy, to dokumenty dodajemy do ASIN-u, tak? Czyli innymi słowy może być to dla jednego SKU, więc nie ma tutaj najzwyczajniej w świecie z tym problemu. Jakie działania powinien podjąć reseller? Pamiętajcie o tym, że jeżeli chodzi o GPSR, to wystarczy, że jeden z resellerów uzupełni te dane i automatycznie wasz produkt będzie dostępny do sprzedaży. Natomiast z mojej perspektywy sugeruję wam jak najszybciej dodać i aktualizować te dane w celu utrzymania konkurencyjności i zgodności z Amazonem. Problem z przesyłaniem dokumentów. Wiem, że w tym momencie jest sytuacja, jaka jest, że Amazon notuje ogromne obciążenie pod względem systemów, że wszyscy sprzedawcy wysyłają te dokumenty i najzwyczajniej musicie czekać na swoją kolej. Niestety Amazon przeklikuje w pierwszej kolejności te dokumenty, które są bardzo jasne, natomiast na sam koniec pozostawia te dokumenty, które nie są zero-jedynkowe. Pamiętajcie o tym, że kraje Unii Europejskiej nie mogą utrudniać sprzedaży produktów, które zostały wcześniej wprowadzone do sprzedaży. Oczywiście to od marketplace'u zależy to, w jaki sposób rozumie ten punkt, natomiast nie zmienia to faktu, że Amazon nie bez powodu wspomina o tym, że może zablokować sprzedaż danego produktu, ale pamiętajcie też, że nie musi. I też bardzo ważna rzecz, wszystkie produkty, które będziecie chcieli dodać po 13 grudnia 2024 roku, będą musiały już spełniać w 100% te wymagania, czyli nie aktywujecie produktu, jeżeli nie dodajecie tych dokumentów do danego produktu. Przypominam tylko, że w panelu na Amazonie macie dwie opcje. Jedna opcja to są produkty open, a drugie to produkty archived. Wszystkie produkty, które potencjalnie są w archived, powinny już spełniać wymagania, więc albo wy, albo jakiś z waszych resellerów, albo producent dodał już te dokumenty dla danego produktu. To tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że rozwiązuje to wasze problemy do jakiegoś stopnia. Pamiętajcie o tym, że Amazon sam informuje o tym, że może, co oznacza, że nie musi usunąć waszych produktów. Poprzez usunięcie waszych produktów mam na myśli stworzenie z nich produktów inactive, ponieważ Amazon nie zamierza usuwać żadnych produktów, tylko ewentualnie przestać je udostępniać do sprzedaży. Też bardzo dużą ciekawostką, którą usłyszałem w ramach tego szkolenia, jest fakt, że Amazon twierdzi, że wszystkie produkty, które zostały wysłane na Amazon przed 13 grudnia 2024 roku, będą możliwe do sprzedaży, więc potencjalnie nie powinniśmy się martwić, jeżeli mamy jakiś stok świąteczny tymi przepisami. Natomiast znowu zachęcam Was do tego, żebyście jak najszybciej byli zgodni z regulaminem Amazonu oraz z regulaminem Unii Europejskiej. To nie jest prawo, które wymyślił żaden marketplace, tylko jest to prawo Unii Europejskiej, które docelowo ma chronić sprzedawców i chronić kupujących, którzy sprzedają w Unii Europejskiej, a natomiast utrudniać tą sprzedaż na przykład chińskim markom i chińskim sprzedawcom. Do czego to doprowadzi?
Nie wiem.
Zobaczymy, to się wszystko okaże. Jeżeli podoba Wam się ten materiał i dotarliście do tego miejsca, zostawcie łapkę w górę. Dzięki temu nasze materiały docierają do szerszego grona. No i zostawcie nam suba, będziemy starali się na bieżąco wrzucać coraz więcej informacji z świata Amazonu. Dziękuję Wam serdecznie, do usłyszenia, cześć!
Koniecznie sprawdź nasze pozostałe materiały, a po więcej merytorycznej wiedzy zapraszamy Cię na media społecznościowe.